Bóg Starego i Nowego Testamentu. Bez zrozumienia głównego tematu Biblii, jakim jest grzech i odkupienie, panuje dziwne i niebiblijne przekonanie, że Bóg Starego Testamentu był zły, mściwy i surowy. Natomiast Nowy Testament objawia łagodnego i dobrego Boga. Jest to fałszywy i niezgodny z prawdą obraz Boga. Zwróćmy uwagę na kilka fragmentów ze Starego Testamentu, które opisują charakter Boga. Przeszedł Pan przed jego oczyma i wołał: Jahwe, Jahwe, Bóg miłosierny i litościwy, cierpliwy, bogaty w łaskę i wierność. Księga Wyjścia trzydzieści cztery. Ty bowiem, Panie, jesteś dobry i pełen przebaczenia. Pełen łaskawości dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Psalm osiemdziesiąty piąty. Nie złamie trzciny nadłamanej, nie zagasi knotka o nikłym płomyku. On niezachwianie przyniesie prawo. Księga Izajasza czterdzieści dwa. Ponieważ drogi jesteś w moich oczach, nabrałeś wartości i ja Cię miłuję. Przeto daję ludzi za Ciebie i narody za życie Twoje. Nie lękaj się, bo jestem z Tobą. Przywiodę ze wschodu Twe plemię i z zachodu Cię pozbieram. Księga Izajasza czterdzieści trzy. Bóg Ojciec w Starym Testamencie zajmuje się Izraelem jak kochanym dzieckiem. To właśnie z Izraela miał wyjść Mesjasz, dlatego naród ten jest szczególnie wybrany przez Boga. Tak mówi Pan zastępów, przesławny, do narodów, które was ograbiły. Kto was dotyka, dotyka źrenicy mojego oka. Księga Zachariasza dwa. Kiedy Izrael zaczynał się kłaniać fałszywym bogom lub popadał w nieprawość, natychmiast Bóg ingerował i wybaczał im. Tak też postępuje podobnie z chrześcijanami w Nowym Testamencie. Bo kogo miłuje Pan, tego karze. Chłoszcze zaś każdego, którego za syna przyjmuje. List do Hebrajczyków dwanaście. Biblia stopniowo odkrywa przed nami obraz Boga, dlatego nie powinniśmy porównywać Boga Starego i Nowego Testamentu w naszej ludzkiej ocenie. Kiedy uważnie czytamy Biblię, szybko dojdziemy do wniosku, że Bóg jest taki sam w obu częściach Biblii. Zarówno Jego miłość, jak i gniew są okazane w obu częściach Pisma Świętego. Albowiem gniew Boży ujawnia się z nieba na wszelką bezbożność i nieprawość tych ludzi, którzy przez nieprawość nakładają prawdzie pęta. List do Rzymian jeden. Któż może wydać wyrok potępienia? Czy Chrystus Jezus, który poniósł za nas śmierć, co więcej, zmartwychwstał, siedzi po prawicy Boga i przyczynia się za nami? List do Rzymian osiem. Gdyby was gdzie nie chciano przyjąć i nie chciano słuchać słów waszych, wychodząc z takiego domu albo miasta, strząśnijcie proch z nóg waszych. Zaprawdę, powiadam wam, ziemi sodomskiej i gomorejskiej lżej będzie w dzień sądu niż temu miastu. Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie.
Ewangelia Mateusza dziesięć. Oczy jego jak płomień ognia, a wiele diademów na jego głowie. Ma wypisane imię, którego nikt nie zna prócz niego. Odziany jest w szatę we krwi skąpaną, a imię jego nazwano Słowo Boga. Księga Objawienia dziewiętnaście. Nowy Testament również bardzo jasno wypowiada się na temat sądu Bożego. Zaklinam Cię wobec Boga i Chrystusa Jezusa, który będzie sądził żywych i umarłych, i na Jego pojawienie się, i na Jego królestwo. Drugi list do Tymoteusza cztery. Albowiem jak Ojciec wskrzesza umarłych i ożywia, tak również i Syn ożywia tych, których chce. Ojciec bowiem nie sądzi nikogo, lecz cały sąd przekazał Synowi, aby wszyscy oddawali cześć Synowi, tak jak oddają cześć Ojcu. Kto nie oddaje czci Synowi, nie oddaje czci Ojcu, który go posłał. Ewangelia Jana pięć. Nie ma rozróżnienia na Boga Starego i Nowego Testamentu. Takie rozgraniczenie wynika jedynie z braku znajomości Boga, tekstu biblijnego i odniesienia do kontekstu całej historii w niej zapisanej. Wszelkie pismo od Boga natchnione jest i pożyteczne do nauczania, do przekonywania, do poprawiania, do kształcenia w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, przysposobiony do każdego dobrego czynu. Drugi list do Tymoteusza trzy. Przeciwieństwem miłości nie jest nienawiść, ale strach. Musimy zrozumieć, że skoro Bóg jest miłością, to nienawidzi wszystkiego tego, co zagraża człowiekowi. Umiłowani, miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. W tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. Pierwszy list Jana cztery. W miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk, ponieważ lęk kojarzy się z karą. Ten zaś, kto się lęka, nie wydoskonalił się w miłości. O źródle miłości. Pierwszy list Jana cztery. W Nowym Testamencie Jezus nie pobłażał demonom, ani także faryzeuszom czy uczonym w piśmie, którzy okłamywali ludzi w kwestii Boga. Tak też Bóg Jahwe w Starym Testamencie wypędzał ludy i władców, chcących zniszczyć Izrael, z którego miał wyjść Mesjasz. Król Aradu, Kananejczyk, mieszkający w Negebie, dowiedział się, że Izraelici nadciągają drogą od Atarim. Napadł na Izraela i wziął trochę ludzi do niewoli. Wtedy Izraelici złożyli następujący ślub Panu, mówiąc: Jeśli dasz ten lud w nasze ręce, klątwą obłożymy ich miasta. I wysłuchał Pan głosu Izraela i wydał w ich ręce Kananejczyków. Izraelici obłożyli klątwą ich oraz ich miasta. Stąd miejscowość ta otrzymała nazwę Horma. Księga Liczb dwadzieścia jeden.
Słuchaj, Izraelu, ty dzisiaj masz przejść przez Jordan, aby wydziedziczyć narody większe i mocniejsze od ciebie, miasta ogromne i umocnione pod niebo, lud mocny i wysoki, synów Anaka, znanych ci, o których słyszałeś. Któż się ostoi wobec synów Anaka? Niech ci więc dzisiaj będzie wiadomo, że Pan, Bóg twój, kroczy przed tobą jak ogień pożerający. On ich zniszczy, On ich poniży przed tobą, prędko ich wypędzisz, wytępisz, jak ci to przyrzekł Pan. Nie mów w sercu, gdy Pan, Bóg twój, pokona ich przed tobą. Dzięki mej cnocie dał mi Pan tę ziemię w posiadanie, bo z powodu nieprawości tych ludów Pan wytępił je przed tobą. Nie dzięki twojej sprawiedliwości, ani prawości serca twojego ty przychodzisz wziąć ich kraj w posiadanie, lecz z powodu niegodziwości tych ludów Pan, Bóg twój, wypędził je przed tobą, a także aby dopełnić słowa przysięgi danej twoim przodkom, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Księga Powtórzonego Prawa dziewięć. Gdy ty wejdziesz do kraju, który ci daje Pan, Bóg twój, nie ucz się popełniania tych samych obrzydliwości jak tamte narody. Nie znajdzie się pośród ciebie nikt, kto by przeprowadzał przez ogień swego syna lub córkę, uprawiał wróżby, gusła, przepowiednie i czary. Nikt, kto by uprawiał zaklęcia, pytał duchów i widma, zwracał się do umarłych. Obrzydliwy jest bowiem dla Pana każdy, kto to czyni. Z powodu tych obrzydliwości wypędza ich Pan, Bóg twój, sprzed twego oblicza. Dochowasz pełnej wierności Panu Bogu swemu. Te narody bowiem, które ty wydziedziczysz, słuchały wróżbitów i wywołujących umarłych. Lecz tobie nie pozwala na to Pan, Bóg twój. Księga Powtórzonego Prawa osiemnaście. Bóg doskonale znał ludy, które prześladowały Izrael. Dlatego przestrzegał przed wszelkimi kontaktami z nimi, bo to zawsze kończyło się demonicznymi praktykami i odstępstwem. Obrócili się do mnie tyłem, a nie twarzą, i mimo że ich pouczałem niestrudzenie, nie chcieli usłuchać ani przyjąć upomnienia. Umieścili swe obrzydliwe bożki w domu, nad którym wzywano mojego imienia, by go zbezcześcić. I zbudowali wyżyny Baala w dolinie Ben-Hinnom, by ofiarować swych synów i swoje córki ku czci Molocha. Nie poleciłem im tego ani mi na myśl nie przyszło, by można czynić coś tak odrażającego i doprowadzać Judę do grzechu. Księga Jeremiasza trzydzieści dwa. Nie wytracili narodu, jak im to Pan nakazał, lecz się zmieszali z poganami i nauczyli się ich uczynków. Poczęli czcić ich bałwany, które się stały dla nich pułapką, i składali w ofierze swych synów i swoje córki złym duchom. I krew niewinną przelali, krew synów swoich i córek, które złożyli w ofierze posągom kananejskim, i ziemia krwią się skalała. Psalm sto sześć.
Bóg zawsze ma szerszą perspektywę. Tylko ten, kto nie zna Boga, podważa i osądza Jego działania. Wywyższa siebie ponad Stwórcę i stawia własną sprawiedliwość ponad Bożą. Jeśli człowiek dokonuje takiego osądu bez znajomości tekstu biblijnego i kontekstu, czy nie jest to hipokryzją? Bóg w obu częściach Pisma Świętego jest taki sam i niezmienny. Nie będziesz szukał pomsty, nie będziesz żywił urazy do synów Twego ludu, ale będziesz miłował bliźniego jak siebie samego. Ja jestem Pan. Księga Kapłańska dziewiętnaście. Słyszeliście, że powiedziano, oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu. Lecz jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię kto, żeby iść z nim tysiąc kroków, idź dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Ewangelia Mateusza pięć. Jest to jeden i ten sam Bóg, od początku aż do końca Biblii. Tak mówi Pan, Król Izraela, i Odkupiciel Jego, Pan zastępów. Ja jestem pierwszy i ja ostatni, i nie ma poza mną Boga. Księga Izajasza czterdzieści cztery. Kiedym go ujrzał, do stóp jego upadłem jak martwy, a on położył na mnie prawą rękę, mówiąc: Przestań się lękać, jam jest pierwszy i ostatni. Księga Objawienia jeden. Całe Pismo Święte jest od Boga natchnione i objawia tego samego Boga. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię. Ewangelia Jana czternaście. Bez zrozumienia głównego tematu Biblii można popaść w błędne wnioski. Cały Stary Testament jest zapowiedzią Mesjasza, Jezusa. Nowy Testament objawia to, co było zapisane w Starym Testamencie. Na to on rzekł do nich: O nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Ewangelia Łukasza dwadzieścia cztery. Każda księga Starego Testamentu objawia jakąś informację i proroctwo o Mesjaszu. Dla wielu może być to zaskoczeniem, ale Jezus nie pojawia się nagle dopiero w Nowym Testamencie. Jest Bogiem wiecznym, a więc jest obecny i w Starym Testamencie.
Wódz zastępów pańskich. Gdy Jozue przebywał blisko Jerycha, podniósł oczy i ujrzał przed sobą męża z mieczem dobytym w ręku. Jozue podszedł do niego i rzekł: Czy jesteś po naszej stronie, czy też po stronie naszych wrogów? A on odpowiedział: Nie, gdyż jestem wodzem zastępów pańskich i właśnie przybyłem. Wtedy Jozue upadł twarzą na ziemię, oddał mu pokłon i rzekł do niego: Co rozkazuje mój pan swemu słudze? Na to rzekł wódz zastępów pańskich do Jozuego: Zdejm obuwie z nóg twoich, albowiem miejsce, na którym stoisz, jest święte. I Jozue tak uczynił. Księga Jozuego pięć. Tajemniczy wojownik odezwał się do Jozuego słowami, jakimi Bóg Jahwe zwrócił się wcześniej do Mojżesza. Rzekł mu Bóg: Nie zbliżaj się tu, zdejm sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. Księga Wyjścia trzy. Również starotestamentowy prorok Ezechiel opisuje Boga w ludzkiej postaci. Ponad sklepieniem, które było nad ich głowami, było coś, o miało wygląd szafiru, a miało kształt tronu, a na nim jakby zarys postaci człowieka. Następnie widziałem coś jakby połysk stopu złota ze srebrem, który wyglądał jak ogień wokół niego. Ku górze od tego, co wyglądało jak biodra, i w dół od tego, co wyglądało jak biodra, widziałem coś, co wyglądało jak ogień, a wokół niego promieniował blask. Księga Ezechiela jeden. Biblia od początku do końca jest jedną i spójną opowieścią, która ma wiele wątków pobocznych. Bóg jest cały czas taki sam. Jeżeli nie znasz całego Pisma, trudno mówić o poznaniu Boga. Oczywiście na podstawie samego Pisma Świętego nie jesteśmy w stanie w pełni poznać Boga. Dlatego Bóg daje nam różne historie, na podstawie których możemy wystarczająco poznać naturę, charakter i zamiary Stwórcy. Po upadku pierwszych ludzi Bóg zapowiedział odwrócenie tego stanu. Stary Testament jest zapowiedzią Mesjasza, z kolei Nowy jest jego objawieniem. Kluczowym wydarzeniem zbawienia ludzkości była ofiara Mesjasza na krzyżu. A to oznacza, że do dzieła krzyża działy się rzeczy, których nie możemy wyjaśnić bez Jezusa. Nie jesteśmy w stanie zrozumieć pewnych działań i decyzji Boga w ludzkim toku rozumowania. Stają się one dopiero jasne, kiedy je czytamy przez ujawnioną tajemnicę o Mesjaszu. Jako przykład może posłużyć historia Abrahama, który został przez Boga wystawiony na próbę. Mimo obietnicy licznego potomstwa, Bóg zażądał złożenia ofiary z jedynego syna Izaaka na górze Moria. Ostatecznie Bóg cofnął ten nakaz za pośrednictwem anioła. Ale wtedy anioł pański zawołał na niego z nieba i rzekł: Abrahamie, Abrahamie. A on rzekł: oto jestem. Anioł powiedział mu: nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic złego. Teraz poznałem, że boisz się Boga, bo nie odmówiłeś mi nawet twego jedynego syna. Księga Rodzaju dwadzieścia dwa. Historia ta wydaje się być niezrozumiała i pozbawiona logiki. Wielu ludzi na podstawie tej historii doszukuje się potwierdzenia teorii o złym, mściwym i kapryśnym Bogu Starego Testamentu.
Nowotestamentowy list do Hebrajczyków pozwala nam szerzej spojrzeć na tą historię. Przez wiarę Abraham, wystawiony na próbę, ofiarował Izaaka i to jedynego syna składał na ofiarę. On, który otrzymał obietnicę, któremu powiedziane było, z Izaaka będzie dla ciebie potomstwo. Pomyślał bowiem, iż Bóg mocen wskrzesić także umarłych, i dlatego odzyskał go jako podobieństwo śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. List do Hebrajczyków jedenaście. Wydarzenie to miało być obrazem tego, jak będzie przebiegała historia zbawienia. Według tradycji żydowskiej, to właśnie w tym miejscu, na górze Moria, stanęła świątynia jerozolimska. Kilkaset lat później, to właśnie ta góra została nazwana Golgotą i na niej dokonało się odkupienie świata. Bez szerszego spojrzenia na tą historię, jak i wiele innych, nie jesteśmy w stanie w pełni zrozumieć przekazu. Bóg zawsze ma szerszą perspektywę.